No siemanko. Wybieramy się nad Morskie Oko. Pogoda dziś dopisała. Trzeba korzystać. Jak znajomi znowu są.
Z tyłu mamy Paulinę z Admirem.
Zobaczcie, jaki to jest spokój.
No tak, z przodu pokazuję jakieś.
Jest bardzo świeże powietrze.
Ale samochody jeżdżą co chwilę, więc...
Tak. Ale nie można mieć wszystkiego.
I robili anteny, powiedz.
No.
No, jak poszliśmy na wakacje z rodzicami, byliśmy na jakąś dziką plażę i tam był słaby zasięg.
Sprytni ludzie.
I najbliżej tam było Włoch niż stolica. No i po prostu piliśmy jakieś, jak się nazywa, cans z Coca-Colą czy z piwem, puszki.
Puszki.
No i połączyliśmy je razem. Potem robiliśmy coś a la krzyż, połączyliśmy to z kablem do telewizora i złapaliśmy zasięg z Włoch.
I działało.
I oglądaliśmy bajki, muzykę i takie sprawy.
Fajnie. No, zawsze się znalazło sposób.
A Dańczycy jak Polacy, zawsze znajdą metodę.
Kombinują.
Dokładnie. Chodzący po górach. On chyba nawołuje swoich towarzyszy.
O, spory jest ten żbik w sumie. Kici, kici. <laughs> Kici, kici.
Nagrywaj, nagrywaj, potem będzie śmieszne.
Widać to tam?
Tak.
Tego nie gadajmy teraz.
Niesamowite.
Ale dziwny dźwięk robi.
Pierwszy raz w życiu żbika widzę na żywo.
Alergia.
Na zdrowie.
Nie wzięłam leków na alergię.
Jak to się mówi?
Ja wziąłem ci ten sinu.
Gzuar.
Nie, Szyndet.
Szandat.
Gzuar to jest jak...
Gzuar. <laughs> Gzuar. Gdzie jest rakija?
Zdrowie.
Jest po prostu za dużo ludzi.
Misiu!
Za dużo ludzi.
Za dużo, no. Stanowczo.
Pomyślę. Śmigłowiec. O, schodzą na linię, bo widać. Wciągnęli kogoś, wiesz? No, jesteśmy nad Morskim Okiem. Tak to wygląda. Jesteśmy w drodze na Czarny Staw. Pod rysami. Zobaczcie, jakie to są piękne widoki za nami. O. Tak zieloniutko. Nie wiem, czy to widać dobrze. Tutaj słońce może świecić mocno. Strasznie nam się trafiła pogoda, bo to jest już wrzesień, a w górach ciężko trafić w dobrą pogodę.
No i słońce, jest ciepło.
Później mamy jakiś plan, żeby grilla zrobić. Zobaczymy jeszcze. Fajnie to jest.
No nie, to będzie dłuższe.
Ale to jest ładne. Szkoda, że nie można sobie do tej wody wejść nogami, no. A ktoś słomkę zostawił? Homo erectus.
Nie bardzo ten kolor.
Szukam jakichś takich kamieni fajnych.
Jak chodzisz, to nie patrzymy.
No teraz już nie mogę chodzić, bo zamrożony mam.
Mrożonka się zrobiła ze stóp.
O! O!
A!
Trzecia! Trzy ryby!
Wow, jakie duże!
Ej, macie kawałek bułeczki?
Właśnie duże.
Kawałek.
Bułeczki są?
No mamy bułeczkę.
A no tą bułkę.
Nie no.
Ej, one bułkę zjedzą, mówię ci.
Kurwa, popłynęła. Bez koszulki.
Ale widok jest piękny.
No i dotarliśmy.
Ładnie jest.
Piękny czarny staw. Piękny.
O, super ładnie, kręć. Słuchajcie, albo tam w rogu, albo tutaj, wybierajcie.
Ładnie.
Będziemy mieć dobre jedzenie.
I dzieci blisko.
A tu pan domu u szczytu stołu usiadł.
Co?
I jak się czujecie?
Będziemy się czuć cudownie, jeszcze jak będzie ładowanie komórki.
Jak masuję nogę.
Myślicie, że to jest kolka?
Gdzie robiliśmy czerwonie na twarzy.
No.
Tak. Zrobiliśmy 31 kilometrów. Potwierdź AUC. 31.
31 kilometrów.
3, a nie 30.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobra.
On ci mówił.
Paulina, co jesz?
Jem zupę żurek. Jest tak fenomenalny. Mnóstwo mięsa w środku. Jajek bardzo dosolony. Taka mocna ósemka, naprawdę. Jeden z lepszych żurków w moim życiu.
Fajnie. My czekamy jeszcze.
<laughs>
Zmęczony Milek.
Nie, nie jestem. Chociaż jestem trochę zmęczony, ale
Śpiący trochę.
Będzie śpiący.
głównie tutaj ten klimacik w tej restauracji
Tak, że ciepło, cieplutko.
Ale umyj twarz, będzie inaczej.
wymusza na mnie spanie. <laughs> Tak?
Słuchaj, umyj twarz będzie inaczej. Ja w ogóle nie czuję to co mówiłeś.
Orzeźwiłeś się. Okej. Czyli pomogło coś.
Tak, co?
Super.
Emilek, weź, bo ten już ciężki.
Dziękujemy.
Wow.
Dziękujemy.
Kochanie, dolejesz do tej
O,
Mamy chlebek ze smalczykiem i łogórkami.
herbaty to, co jest tam obok, do herbaty dolejesz tam, co jest.
mniami.
Swojska wyżerka.
Ładnie wygląda. Pewnie
Słuchaj,
Nie,
smaczne.
na pewno.
podanie moim zdaniem tutaj jest super.
No.
To. Wiecie, czego tu brakuje?
Cało?
Wody.
<laughs>
<laughs>
Cało, misiu?
Ale będzie raki. Mamy i
Ta, mamy lepszą wersję wódki.
Całą,
Aperol Spritz.
Mamy... Zgadza się.
Nie mama, mama.
Mamy lepszą wersję wódki. Domowej roboty rakije, którą przywieźliśmy z Albanii.
Więc tak, tu mamy szpadki jagnięce z moskalami. Moskolami, przepraszam. Tu resztki smalcu był pyszny.
Beef.
Tu mamy stek wołowy, polędwicę wołową.
Beef.
Beef dokładnie. Z oscypkiem. I z ogórkami, które zaraz ukradnę. No i tak.
Sałata grecka. Pierogi z szpinakiem i serem. Zaraz spróbuję.
Powiedz, jak ci smakują.
No, dobre, dobre, bardzo dobre. Spróbuj twoje.
No i teraz co ty masz, Emil?
Ja mam z mięsem pierogi, z boczkiem.
Takie smażone, wiecie.
I tutaj jeszcze do tego mam szczypiorek, one są smażone, więc... No.
Head south.
Jesteśmy w Niedzicy. Parkowaliśmy samochód tu blisko.
Niedzica.
15 zł kosztowało parking.
Jesteśmy w Niedzicy.
No. Mierdita mówisz?
Niedzica to się
Myślałam, że mówisz Mierdita, że się włączył Albańczyk u ciebie. Nic z tych rzeczy. Aha, aha. Chodź.
I szczerze mówiąc, ja na razie nie wiem, czy... Ogólnie na górze to tu mamy dachek, to jest.
O, jest pyszna kawa i herbata. Kawę to bym piła.
50 minut ratują.
No.
Jest browar, Emil chciał harnasia wypić.
No nie mogę, bo jestem kierowcą.
Oj tam, oj tam.
Nie. Bycie kierowcą zobowiązuje do zachowywania pewnych zasad.
Ale wiecie, że nie wiem, czy będzie tutaj słuchać, co mówią.
A, no tak, bo taki guide będzie, nie?
No tak, doczytałam, właśnie się coś dowiedzieć.
Tak, generalnie będziemy przepływać obok ruin tego zameczku, natomiast no nie wejdziemy tam do środka z przyczyny... Tak, z przyczyny takiej, że pada deszcz i w ogóle, no nie wejdziemy, no.
Płacić i...
Mury dawnych pomieszczeń mieszkalnych. Ruiny zamku wznoszą się 588 metrów nad poziomem morza i 35 metrów nad lustrem wody.